Arabka miliarderka nigdy wcześniej nie dotknęła żadnego mężczyzny. Dlatego Bóg wskazał jej drogę, by wybrała męża na lotnisku. W tym samym czasie biedny mężczyzna przechodził przez kontrolę bezpieczeństwa. Nagle rozległ się alarm. Ochroniarze kazali mu się rozebrać do przeszukania. Gdy tylko zdjął ubranie, wszyscy zobaczyli, że jego ciało było pokryte bliznami. Arabka miliarderka podeszła bliżej. Blizny wydały jej się niezwykle pociągające i postanowiła, że to on zostanie jej mężem. Jednak mężczyzna odmówił. Powiedział, że jego narzeczona na niego czeka i że zamierza poślubić tylko ją. Po tych słowach odszedł. Arabka miliarderka była zaskoczona, że mężczyzna ją odrzucił. Kazała swojemu asystentowi ustalić jego tożsamość. Kiedy mężczyzna dotarł na miejsce ślubu, był przekonany, że to jego własna ceremonia. Jednak na scenie zobaczył swoją narzeczoną trzymającą za rękę bogatego człowieka. Okazało się, że to jej ślub. Gdy poznał prawdę, wpadł w gniew. Zacisnął pięść i chciał ją uderzyć, lecz bogaty mężczyzna uderzył go pierwszy i rozkazał ochronie, by go wyrzucili. Mężczyzna przeklął ich, mówiąc, że pewnego dnia zapłacą za swoje czyny. Słysząc to, bogacz postanowił go ukarać. Chwycił kij i uderzył go w głowę. Gdy mężczyzna był już bliski poddania się, Arabka miliarderka pojawiła się ubrana w suknię ślubną. Podniosła go z ziemi, spoliczkowała bogacza i powiedziała: nikt nie odważy się dotknąć